Dlatego narcyz musiał cię zostawić. Na pewnym etapie narcyz musi cię zostawić. Doskonale wie, że nie ma przyszłości w tym, co zaczęło się jako gra. Narcyz cię zwodził, oszukiwał, manipulował tobą, udawał kogoś, kim nie jest, pokazywał umiejętności i cechy, których nie posiada. Narcyz stosował puste obietnice. Czekałeś na coś, co nigdy nie nastąpiło. Nie miał intencji, by to zrealizować. Często nie ma nawet takich możliwości. Na pewnym etapie zorientowałeś się, że coś tu się nie zgadza. Dlatego zacząłeś zadawać mu niewygodne pytania. Dochodziło do konfrontacji, do kłótni, a wtedy narcyz zaczął obawiać się odrzucenia. Zaczął obawiać się zdemaskowania. Dlatego wtedy musiał cię załatwić. Dlatego narcyz musiał odrzucić cię jako pierwszy.